E, kurtki i żakiety. A czarna kurtka Saint Laurent, bardzo fajna, taka trochę a la bomberka, wełniana, wełniana z takiej fajnej zbitej wełny, tutaj elementy skórzane, bardzo przyjemna, taka bardzo zgrabna kurteczka. A cena dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ona wypada gdzieś na rozmiar trzydzieści sześć, w każdym razie jest takich właśnie mniejszych. A tutaj dwustronna kurtka Isabel Marant, to jest bardzo ciekawa kurtka, ona jest taka mięsista, trochę jakby była wypchana watą, więc ona ma taką swoją objętość, srebrna i taka jest tłoczony materiał z tej strony. A wewnątrz jest jedwab, a, e, taki kolor, gładki już. A rozmiar wypada na S, myślę, że gdzieś od trzydziestu sześciu do trzydziestu ośmiu i cena sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Fajna, taka imprezowa, myślę, że można ją właśnie ciekawie troszeczkę podkreślić, podkręcić stylizację taką srebrną kurtką. Tu jest żakiet dość fajny, prosty z przodu, a z tyłu ma takie ciekawe frędzle. A to jest marka Simple, bardzo dobry gatunek materiału, taki grubszy, fajny, jest ładnie skrojony do ciała. Tutaj te a, kieszonki idą tak troszeczkę skośnie, co powoduje, że jeszcze bardziej taliuje fajnie sylwetkę. Cena czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Podany jest rozmiar trzydzieści cztery, ale zdecydowanie to jest oversize większy, spokojnie na trzydzieści osiem czterdzieści będzie dobry. I tak jak mówiłam, właśnie ten element a, frędzli, no to zawsze robi robotę i jest bardzo ciekawe. E, tutaj mamy super rzecz gatunkowo, Wolford. E, wełniana rzecz, ale ta wełenka jest bardzo delikatna, czy taka fajna. E, to nie jest zupełnie z tych gryzących wełen. Ona ma zapięcie troszeczkę takie asymetryczne. Pięknie modeluje sylwetkę, bo te cięcia, e, bardzo tak ładnie podkreślają, e, talię. E, tutaj ma ładne wykończenie u góry, też fajne na rękawach. E, to jest X L-eczka i cena pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No naprawdę serdecznie polecam, bo to jest taka wyjątkowa rzecz. Będziecie w tym pięknie wyglądały, dziewczyny. I kończymy już takim czymś bardziej rockowym, Versace dla H and M-u. Skórzana kurtka, jak przystało na Versace, dużo złota, ćwieków. Tutaj są jeszcze elementy marki. osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i rozmiar trzydzieści cztery jest podany.